Dzień dobry, Renata z kanału Niecodziennik. Dziś witam się z Wami z przepiśnikiem w dłoniach, a to znaczy, że będziemy coś gotować. A konkretnie chcę Wam zaproponować świetny sposób na wykorzystanie warzyw korzeniowych, które właśnie o tej porze roku zbieramy w naszych ogrodach. My także zebraliśmy i seler, i pietruszkę, i marchewkę, no i nie mamy takich warunków, żeby je przez zimę przechować, więc co roku, już od wielu lat, według sprawdzonego przepisu z mego przepiśnika, robię bulion warzywny. Potem zimą wystarczy łyżka takiego bulionu dołożyć do zupy czy do jakiegoś sosu, w którym gotujemy mięsko i mamy świetnie wykorzystane te warzywa. Jeżeli jesteście ciekawi mego sposobu, zapraszam na dzisiejszy film. Jak widzieliście, marchewka, seler i pietruszka zostały utarte. Przyznam szczerze, że ja się tak kurczowo nie trzymam tych proporcji, które podaję Wam w przepisie. Przepis będziecie mieć w opisie filmu. Wykorzystuję po prostu to, co w ogrodzie urosło, więc te proporcje marchewki do selera czy też do pietruszki to są zupełnie dowolne. Chodzi o to, żeby zachować proporcje między ogólną wagą a ilością soli, bo jeżeli dodamy za mało soli, to nam to w zamrażarce wszystko tak zamarznie, że nie będziemy w stanie później wziąć sobie tyle, ile potrzebujemy tej naszej kostki bulionowej. Natomiast jeżeli damy za dużo soli, no to będzie po prostu to zbyt słone. I kiedy już mamy utarte warzywa korzeniowe, to dodajemy do tego pokrojony tak z grubsza czosnek. Na końcu i tak będziemy to wszystko miksować, więc nie ma to znaczenia, czy ten czosnek będzie grubo pokrojony, czy też w drobniutką kosteczkę. Ja kroję tak po prostu, jak mi się uda. I za chwileczkę dodamy to do garnka. Wsypiemy sól, wymieszamy i odstawimy na kilka godzin. No ja robię to rano, więc odstawię to do wieczora, bo za chwilę pewnie pojedziemy do ogrodu, bo pracy jesienią jest bardzo dużo. I dopiero kiedy wrócimy, to będę dalej robić ten bulion. W tym garnku mam dwa i pół kilograma warzyw, więc dodaję pół kilograma soli.
I mieszam. I tak jak mówiłam, odstawiam do wieczora. No to nie jest cała porcja, którą będziemy przygotowywać. Nie zmieściło nam się to w jednym garnku. Będziemy gotować w dwóch garnkach ten bulion. No być może kiedy mi osiądzie ta marchewka z warzywami pod wpływem soli, puści sok, to się zmniejszy objętościowo. Wtedy dołożę jeszcze warzywa, które mi zostały. O, bo tutaj popatrzcie, mam jeszcze całą miskę tego, więc mam nadzieję, że kiedy to osiądzie, to będę mogła dołożyć tutaj te warzywa. Jeżeli nie, to tak jak mówiłam, będę to gotować w dwóch garnkach. No i oczywiście to też zważę i odpowiednią proporcję soli tutaj wsypię. I teraz to odstawiamy spokojnie. Niech to kilka godzin postoi, puści sok i wtedy będziemy robić nasz bulion dalej. Oczywiście, kiedy wczoraj wróciliśmy z ogrodu, to nie mieliśmy już ani sił, ani ochoty zajmować się bulionem, więc nasze warzywa postały całą noc i dopiero kolejnego dnia finalizujemy naszą pracę. Jak widzicie, troszeczkę ta marchewka osiadła, ale nie na tyle, żeby to przełożyć do jednego garnka. Tutaj na dnie trochę jest wody, tak, pod wpływem soli. I teraz dodajemy posiekane liście mm, selera oraz lubczyku. Ja tak mniej więcej to podzielę, dlatego że potem jak kiedy to zmiksuję, to wymieszam wszystko razem. Mam tu przepis, bo pamięć dobra, ale krótka. dziesięć ziaren ziela angielskiego. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Tak mniej więcej na oko. I jeszcze liście laurowe. No i wlewamy też olej do każdego garnka. Ja tu mam olej rzepakowy. Mieszamy. A tak w międzyczasie jeszcze pokażę Wam, gotowa już jest zapiekanka dyniowa z serem feta. To będzie nasz dzisiejszy obiadek. A tak w ogóle to oprócz bulionu my dzisiaj robimy inne ciekawe rzeczy. Tutaj mamy na przykład papryczki habanero z naszego ogrodu, których część wykorzystuję do zrobienia dżemu z ostrych papryk. Przepis na ten dżem macie już na moim kanale, jest film Ogień w słoiku. Link do tego filmu Wam zostawię, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zajrzyjcie. Podgrzewamy nasz bulion i od momentu, kiedy się zagotuje, będziemy go gotować około czterdzieści minut. A zapach w kuchni już jest niesamowity. Te warzywa i przyprawy pachną obłędnie.
Przykrywam to troszkę pokrywką, żeby to szybciej nam się zagotowało. Zaglądamy do naszych garnków i moim zdaniem bulion jest już gotowy. Marchewka i inne warzywa zmiękły i powiem Wam, że to się nie gotowało nawet czterdzieści minut, około pół godziny wystarczyło. Teraz wyniosę te garnki na balkon, żeby nasz bulion ostygł. Po ostudzeniu warzywa zblendowałam. W tym garnku są już zblendowane. Te za chwileczkę zblenduję i połączę zawartość tych dwóch garnków. Nasz bulion jest praktycznie gotowy. Teraz wystarczy włożyć go do pojemników i wstawić do zamrożenia. Dzięki zawartości soli ten bulion nam nie zamarznie tak, żebyśmy nie mogli go z tego pudełka zaczerpnąć. Będzie miał konsystencję mniej więcej lodów. I pamiętajmy o tym, że w nim jest dosyć dużo soli, więc jeżeli gotujecie jakąś potrawę z dodatkiem tego bulionu, to wpierw dodajcie bulion, a później dopiero doprawiajcie tę potrawę do smaku. Tak jak jest w przepisie napisane, wystarczy łyżka bulionu na litr wody, no ale to trzeba też spróbować, skosztować, jak to będzie smakowało, bo być może te proporcje trzeba będzie dopasować do swoich preferencji smakowych. To pudełko pojedzie do mego brata, ponieważ otrzymaliśmy w nim pyszności, nie zwracamy pustego, zwracamy z bulionem. To zakrywam i wstawiam do zamrażarki, a od tego zawieruszyła mi się pokrywka, więc muszę ją znaleźć i wtedy dopiero pójdzie do zamrożenia. Pudełka oczywiście podpisuję, bo pamięć dobra, ale krótka. W momencie, kiedy się wstawia coś do zamrażarki, to niby człowiek pamięta, co w którym pudełeczku jest, ale później to już jest ciężko. Mieliście okazję zobaczyć, jak wykorzystuję warzywa z naszego ogrodu. Ten sposób się u mnie sprawdza od lat. Sprawdźcie, jak sprawdzi się u Was. Ta ilość bulionu, którą dzisiaj wspólnie przygotowaliśmy, wystarcza mi w zasadzie na całą zimę, więc polecam Wam tę metodę. Napiszcie mi w komentarzach, jak Wy konserwujecie swoje warzywa, jakie przetwory z nich robicie. Jestem ciekawa Waszych pomysłów. Będę wdzięczna za polubienia, za każdą nową subskrypcję, a na dziś się z Wami już żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie.